Chcesz zostać w Tajlandii na dłużej i nie przejmować się wizą? Koniecznie obejrzyj do końca. W zeszłym roku pobyt bezwizowy w Tajlandii został wydłużony aż do sześćdziesięciu dni. A co jeśli Tajlandia spodobała Ci się tak bardzo, że chcesz zostać tutaj na dłużej? Masz dwie możliwości. Opcja pierwsza. Przedłużenie pobytu w biurze imigracyjnym. Możesz przedłużyć swój pobyt o kolejne trzydzieści dni, kierując się do najbliższego lokalnego biura imigracyjnego, płacąc tysiąc dziewięćset batów, czyli jakieś dwieście piętnaście złotych za pieczątkę na trzydzieści dni. A jeśli wciąż Ci mało Tajlandii, możesz skorzystać z opcji numer dwa, czyli tak zwanego visa run. Wystarczy wyjechać przez granicę do Malezji bądź Laosu, przekroczyć granicę, wrócić do Tajlandii i na tej granicy dostaniemy kolejną pieczątkę i nie na trzydzieści, ale aż na sześćdziesiąt dni. Jeśli podróżujesz sam, fajnie jest skorzystać z usług firm, które zajmują się visa run, ale jeśli jest Was więcej, para, grupa czy rodzina, możecie sporo zaoszczędzić. Wystarczy zostawić komentarz tani run, a wyślemy Wam w wiadomości prywatnej, jak to zrobić.
Ale pamiętaj, że Tajlandia też ma swoje zasady i nie możesz bez końca stosować tych trików. Na przykład oficer na granicy może cię poprosić o przedstawienie środków na utrzymanie, więc warto mieć rezerwację biletów powrotnych ze sobą.
A jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz.